Sony OLED KD-55AG8BAEP to telewizor o wspaniałej jakości obrazu i doskonałym dźwięku. Przygotuj się na niesamowite efekty wizualne dzięki wykorzystywanej w tym modelu technologii OLED, gwarantującej doskonały kontrast, głębszą czerń i jeszcze bardziej naturalne kolory. Sony LED KD to dużo więcej niż telewizor. Jest wyposażony w system Android TV, więc ma szansę stać się prawdziwym centrum rozrywki w Twoim domu. Możesz na nim grać w gry, wyszukiwać interesujące treści oraz czerpać korzyści z różnego rodzaju aplikacji. Zastosowany tutaj 4K HDR procesor X1 Extreme wykrywa setki różnych obiektów na ekranie, inteligentnie zwiększa jasność, a także uwypukla szczegóły i kolory, dzięki czemu wszystko zobaczysz wyraźnie i niezwykle realistycznie. Materiały wideo są wyostrzane w czasie rzeczywistym, dlatego nawet najmniejszy szczegół nie umknie Twojej uwadze. Piękny obraz zasługuje na porywający dźwięk. Dzięki Acoustic Surface Audio dźwięk w telewizorze Sony LED KD wydobywa się bezpośrednio z ekranu. Ta wyjątkowa i zaawansowana technologia sprawia, że każde słowo i każde brzmienie będzie dobiegać do Ciebie wprost z miejsca akcji. A jeśli mowa o ekranie, to ten telewizor jest za co chwalić. Opracowany przez firmę Sony TRILUMINOS gwarantuje niezwykle wyrazistą i szeroką paletę barw. Wyświetlane kolory są dużo wierniejsze rzeczywistym, kolorystyka skóry jest bardziej naturalna, a obraz żywszy i bardzo realistyczny. Ten multizadaniowy telewizor możesz obsługiwać za pomocą komend głosowych. Koniec z ciągłym szukaniem pilota. Interesujące Cię treści i aplikacje znajdziesz za pomocą głośno wypowiadanych słów. Nie zapomnij kupić akcesoriów do telewizora. Kabel HDMI umożliwiający oglądanie jakości obrazu 4K, który obsługuje wszystkie funkcje systemu kina domowego oraz konsoli do gier, w tym odtwarzanie sygnałów 3D oraz UHD. Listwa przeciwprzepięciowa zabezpieczy Cię przed kosztownymi naprawami spowodowanymi skokami napięcia w gniazdku prądowym. Telewizor zawieszony na ścianie świetnie się prezentuje, jednocześnie zmniejsza ryzyko upadku telewizora na podłogę. Sterowany głosem Sony OLED KD-55AG8BAEP to doskonały wybór dla poszukujących telewizora o idealnej harmonii dźwięku z obrazem.